Witajcie, z tej strony Nirs trzy pięć osiem, a to kolejny odcinek Zagrajmy w The Banner Saga. Okej, dobrze, no to kontynuujemy. Ostatnio po no, nieudanej walce w, z Wrzaskunem, dlatego że Ivar stracił rękę, kontynuujemy wątek tego, co się dzieje w tym potężnym zamku Varlów, który broni się nadal przed drążycielami. Dobrze. Ale czy uda ci się? Tak, prawdopodobnie potrzebuję ciszy. Eyvind przez trzy godziny pracuje w skupieniu. Wokół kości Ivara zaczyna pojawiać się ciało. Tyle jestem w stanie zrobić. Powinien, powinien żyć. Dziękuję. Odnowiciel wygląda na wykończonego, opiera się o łóżko. Kiedy ostatnio spałeś? Kilka dni temu. Nic mi nie jest, muszę usiąść. Zanim udaje ci się go złapać, odnowiciel pada na, podło- na podłogę. Rozdział piąty. Nieznośny ciężar słońca. No bo też sprawa słońca jest niewyjaśniona w końcu, bo cały czas świeci. O mój Boże. Tylko nie to. Eksemik. Nie wiem, co to znaczy. Czujesz się tak, jakbyś widział pod wodą wspomnienia odlatują, odlatują niczym spłoszone kruki. Zanim zdążysz uchwycić któregoś z nich, z trudem przypominasz sobie, kim jesteś. Juno. W ogóle, kto to jest ta Juno? Zdajesz sobie też sprawę z tego, że ogromny wąż coś do ciebie mówi. Byłeś pewny, że jakiś czas temu umarłeś i że za chwilę znów zginiesz. What the hell? Boże, co się dzieje? Bo jaki to patrz, jaki ten wąż jest ogromny! On się tam cały czas ciągnie, matko. Jeśli my się z tym będziemy mieli bić, to ja nie wiem, jak ja to wygram. Ten wąż gada? Frustrujące! Zrozumienie tego, co mówi wąż, przychodzi ci z trudem. Przemawia on językiem przy, przywodzącym na myśl odległe wspomnienia i prastare słowa, których nauczono cię bardzo dawno temu. Skoro jednak nie umrzesz, musimy porozmawiać. Kim ty jesteś? Kim ona jest? No my też nie wiemy tego. No wiemy tylko, że ma na imię Juno. No to powiedzmy to. Mam na imię Juno. Jesteś Juno, nic mi to nie mówi. Może zda... może zadałem złe pytanie. Kim jesteś? O co ci chodzi? No, po pierwsze powiedz mi, kim jesteś. Czy pyta się młota, co wykuwa kowal? Ta rozmowa traci sens z każdym wypowiedzianym słowem. Co mówią wasze przepowiednie? Bogowie dali wam swoje proroctwa, los, przeznaczenie. Czy nie przyjdzie tu żaden młokos z magicznym mieczem, by mnie ubić? Nie ma gwiazd na niebie zwiastujących tę katastrofę. Naprawdę nie wiesz?
Bogowie umarli. Umarli? A skąd to wiesz? Jesteś Bogiem? Nie. Bogowie zamilkli, a przede mną stoi istota, która nie zna ich czynów. Słuchaj uważnie, bo dam ci przepowiednię. Jam jest kresem, rozumiesz? Pragnę pożreć ten świat i tę tkaninę, taki jest mój cel. Lecz nie mogę tego uczynić. Zamiast tego nadejdzie ściana mroku, która pochłonie wasz nędzny świat. Ściana mroku? Drążyciele? Drążyciele? Kamienni ludzie maszerujący przez długi most? Nie. Mam na myśli ciemność. Białka, białko jaja zaczerniło się. Muszę pożreć tkaninę, a nie biernie przyglądać się temu, jak mrok obraca w pył ten kawałek skały. Nie jestem pełnią, jestem robakiem pełznącym po kupie gnoju. A wszystko przez ciebie. Jak śmiesz pozbawiać mnie przeznaczenia? Czym jesteś? Oddaj co moje. O Boże, ja się będę z tym czymś bić? Jeśli tak, no to raczej już to przegrałem. Einwindzie. Ju, Juno? Ty żyjesz? Ty żyjesz? Jak to możliwe? Gdzie jesteś? Zaraz, gdzie ja jestem? Pewnie śnisz, albo jesteś nieprzytomny. Jestem w... Widych... A! Widghehornie, tak myślę. Jakiś wąż próbował mnie zabić, a teraz rozmawiam z tobą. Upływ czasu jest zakłócony, utraciłam wiele wspomnień. Ale udało mi się ciebie zna... Ale udało mi się ciebie znaleźć, przynajmniej na krótki czas. Wąż wspomniał coś o długim moście. Postawiłam, zga... Postanowiłam zgadywać. Polował na ciebie. Widzieliśmy go w Einar... Einartofcie. Nic ci nie jest? Chciał mnie zetrzeć w pył, gdy skończyliśmy rozmawiać. Podejrzewam, że jeszcze go zobaczymy. To stworzenie potrafi rozłupać górę i miażdżyć całe miasta. Co mamy zrobić? Jest gorzej niż sądziłam. Pojawiła się przepowiednia mówiąca o bogach, o których nigdy wcześniej nie słyszałam. Nie wiedziałem, że wciąż istnieją przepowiednie. Była bardzo niejasna. Zdaje się, że ten wąż ma połknąć cały świat, ale zamiast tego z północy nadciąga jakiś mrok lub pustka. Pochłania wszystko, z czym się zetknie. Teraz już wiem, dlaczego drążyciele tak zaciekle nas atakują. Einwindzie, czy grozi ci niebezpieczeństwo? Można tak powiedzieć, wrzasku tu jest. Warlowie odpierają jego atak, ale niedługo ich obrona się złamie. Jest, jest tylu sundrów, dlaczego nam trafił się śmiertelny?
Wrzaskun, co za pech. Chciałabym, żebyś do mnie przyszedł, ale rozwiązanie nie będzie proste. Posłuchaj uważnie. Wrócę do Strandu, a następnie podążę wzdłuż Czerwonej Rzeki. Opuść Einartoft i spotkaj się ze mną z, w Singholmie. Juno, nie uda nam się dotrzeć do Singholmu. Wrzaskun nas zmiażdży. Warlowie, Warlom nie da się e, przemówić do rozsądku. Znajdź jakiś sposób. Zrób co uznasz za stosowne. Nie będę w stanie się z tobą skontaktować przed dotarciem do Singholmu. Ruszaj. Jeszcze jedno, Enwindzie. Tak? Kocham cię. Och, jakie to piękne. O mój Boże, jakie to piękne. Jeszcze romans do tego wszedł. O, super, jak ja to lubię w grach komputerowych. Ale nie, serio to lubię. Dlatego tak bardzo lubię Wiedźmina. <laughs> No okej. Sytuacja jest coraz ciekawsza, powiem szczerze, naprawdę. Jeśli ta gra się zbli- że ta gra się zbliża cały czas bardziej do końca, to ja, ja już powiem szczerze, nie mogę się doczekać cholera dwójki, która mam nadzieję wyjdzie w tym roku. A jeśli nie, to się wkurzę. Dobra. <clears throat> Spędziłem przy nim dużo czasu, odkąd stracił przytomność. Po prostu nad nim czuwam. To nie to, co myślisz, tato. On uratował Ivara i może uratuje nas wszystkich. Słyszysz nas? Właśnie się poruszył. Jak długo byłem... Kilka dni. Jak się czujesz? O matko. Juno, ona żyje. Muszę z nią się, muszę się z nią spotkać w Singholmie. Spokojnie, powoli. Kim jest Juno? Moją mentorką w Radzie Odnowicieli. Skontaktowała się ze mną. W jaki sposób? Jest wyjątkową odnowicielką. Co się tu działo, odkąd straciłem przytomność? Warlowie z wielkim trudem dają odpór, e, odpór Warlom. Wrzaskun zniknął, Ivar też, Ivara też nie ma. Jorund wysłał Hakona, Ludina i kilkuset warlów do Arbera, Arberrangu. Nie wiem, jak długo się tu utrzymamy. Rochu, potrzebuję twojej pomocy. Zabierz mnie do Singholmu. Umówiłem się tam z Juno. Singholm to przynajmniej tydzień drogi. Chcesz tak po prostu opuścić Einar, Einartoft? Tak, ale mógłbym też, mógłbym e, sam zniszczyć ten przeklęty most. To by wyeliminowało bezpośrednie zagrożenie, ale Jorund nigdy się na to nie zgodzi. Einwindzie, muszę zrozumieć kilka rzeczy. Dlaczego król Warlów nie zniszczy mostu? Ten też, e, tego, też tego nie rozumiem. Kiedy ostatni raz o nim wspomniałem, bardzo jasno w, wyłożył swoją opinię. Prędzej, powo- prędzej pozwoli, by upadło miasto i cały świat razem z nim, nim zgodzi się zburzyć most.
O, chcesz zburzyć most w pojedynkę? Nie będę działać sam, mógłbym spróbować go wysadzić, ale jest niezwykle wytrzymały. Będzie to wymagać czasu i skupienia. Dlatego potrzebuję twojej pomocy. Varlowie będą chcieli mnie zatrzymać, a to oznacza, że trzeba będzie odpierać ataki zarówno ich, jak i dążycieli. Zajebiście! Co robimy w kwestii Wrzaskuna? Ja go nie powstrzymam, ale sądzę, że Juno byłaby w stanie to zrobić. Dlatego powinniśmy ruszyć w drogę. Moglibyśmy po prostu opuścić to miejsce. I skazać Varlów na śmierć, żeby zyskać nieco czasu? Niechętnie podjąłbym taką decyzję. Staram się sam rozwiązywać swoje problemy. Dobra, co tu się dzieje, ten wąż Wrzaskun? Słuchaj, wiem, że to wszystko to, to długa historia, jak dobrze znasz historię. Pochodzimy z małego miasta wzniesionego w lesie. Postaram się opowiedzieć to zwięźle. Wiesz, jak powstali ludzie i Varlowie, znasz Stwórczynię i pozostałych bogów. Podczas pierwszej wielkiej wojny, wojny ludzie i Varlowie nienawidzili się, ich armie walczyły zaciekle o ziemię i dominację. Później jeden z bogów stworzył drążycieli, którzy byli tak wielkim zagrożeniem dla świata, że ludzie i Varlowie musieli odłożyć na bok waśnie i zjednoczyć siły. Sojusz stał się faktem. Wspólnym wysiłkiem obie rasy zakończyły wojnę, a drążyciele zostali wyparci na północ. Druga wielka wojna wybuchła wiele lat później. Drążyciele przybyli w dużej sile, pokonali Varlów, którzy strzegli granice, a następnie zrównali z ziemią wiele osad na całym świecie. Przewodzili im Sundrowie, potężni drążycielscy watażkowie i tkacze, tacy jak Wrzaskun. On też brał udział w drugiej wielkiej wojnie. Ludzkość była na skraju zagłady, lecz wtedy interesowali odnowicieli, lecz wtedy inter, interweniowali odnowicieli i zesłali Sundrów oraz drążycieli głęboko pod ziemię. Od tamtego czasu drążyciele pozostawali pod ziemią, aż do teraz. Odnowiciele ci zwali się Walkami. Juno, choć nie była, nie było jej wtedy, jest jedną z nich. Tak więc rozpoczęła się kolejna wielka wojna. Gdyby świat nie był u progu zagłady, powiedziałbym, że to niesto- niesamowite. Starożytna historia rozgrywa się na naszych oczach. A to z wężem. A to już inna historia. Hmm. W bibliotece odnowicieli słowa na ten, słowa na ten, tem, na ten temat to na pewno ma coś wspólnego z powrotem dążycieli. Bardzo możliwe. Dobra, muszę to przemyśleć. Rozumiem, ale pośpiesz się, Roku. Musi być jakiś sposób, by nie mogę uwierzyć, że Varlowie mogliby być tak uparci. Rozmawiałem z Jorundem, jest w wielkiej sali. Może go przekonasz, a może każe nabić twoją głowę na pal. No, bardzo... <laughs> Rzeczywiście mamy duży wybór. Roku, przykro mi, że cała ta sprawa spa spadła na ciebie. Mamy tu niewielu przyjaciół. Trzeba szybko podjąć decyzję. Tak czy owak nie możemy zostać. Musimy dotrzeć do Singholmu. Juno będzie wiedziała, co zrobić. No, nieźle się zapowiada w takim razie. Super. Bardzo optymistycznie. Tyle powiem. Ah.
Sytuacja się cholera coraz bardziej komplikuje. Chyba idę do sklepu. Kupię trochę żywności. Za całą sumę. Aha. E, jeszcze bohaterowie. Kogo ja mam dostępnego przede wszystkim, to mnie ciekawi. Bo nie mam pojęcia. Bo Ivara nie ma. Niestety, raczej no jak nie ma ręki, to ciężko będzie... E, nie, je, nie, nie ma go, dobra. Mamy... E, nie, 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 nie chcę Oddleif. E, chcę Ekila na pewno, chcę Krumla i chcę Fasolta. Dobra. Taki team musi mi wystarczyć. On ma w ogóle piąty poziom, super, przyda się. A więc damy mu to. Plus dwa na przełamanie obrony, to mu się przyda. I jeszcze coś może Krumlowi czy Ekilowi dać? Nie, Kruml. On jest bardziej spoko. Dobra. Unik, atak na siłę, super. No na razie więcej rzeczy nie mogę dać. Nie, mam jeszcze. Chodź, no ale nie mam nikogo z czwartym poziomem. Ale co to daje? Dobra, mm, zrobię tak. Eee, to nie, ale dam ci to. Chciałbym Rokowi dać awans, no ale no, potrzebuję piętnastu punktów sławy. To i tak bym sobie go nie kupił, bo miałem tylko dwanaście. No niestety, takie życie. Mam nadzieję, że jak by doszło rzeczywiście do burzenia mostu, to Fasolt i mm, reszta byliby ze mną. No ale kto wie, może być całkiem inaczej. Dobra, e, wielka hala. Spróbujemy przekonać, a jeśli nie, to trzeba będzie zniszczyć most. I tego się boję, boję się tej konfrontacji. Zrobisz to, co ci każę. Nie przyszedłem się spierać, mówię tylko, że codziennie umiera kilkudziesięciu warlów. Odesłałeś naszych najlepszych ludzi z Hakonem, jak długo mamy wytrwać? Sam prosiłeś o przejęcie dowództwa w Fasolcie. Nie pozwól im przejść przez most. Fasolt odchodzi, gdy się zbliżasz. Kiepskie wyczucie czasu, myślisz sobie. Dziękuję za przyjęcie mnie. Zapomniałem, jak się nazywasz. Rok. Jak Yngvar przeżyje? Tak sądzę. O ile pamiętam, Yngvar nie powiedział ci, dlaczego e, powalił Wrzaskuna.
No, chętnie się dowiemy. Ingvar walczył z Sundrem w młodości podczas Wielkiej Wojny. Wygrał to starcie. Wcześniej udało się to tylko Odnowicielom. Udowodnił, że jest silniejszy. Może chce to powtórzyć. Ivar zabił Sundra? Skąd wziął się w Skogrze? Tego musisz dowiedzieć się od niego, ja nie wiem. Zniknął, gdy ostatni król chciał mianować go fratrem. Dociera do ciebie, że gdyby tak się stało, Jorund nie siedziałby teraz na tronie. No tak, siedziałby Ivar. <laughs> Dlaczego przyszedłeś, Roku? Przejdź do rzeczy. Trzeba zniszczyć most. Ach, znasz wszystkie odpowiedzi. Cudownie. Chodź i zasiądź na tronie. <laughs> Każdy człowiek, którego spotkałem, myśli, że mógłby wypowiedzieć wojnę bogom. Mam ponad czterysta lat i wiem, że niewiele wiem, ty jesteś dzieckiem, niemowlęciem, ale myślisz, że wiesz wszystko. Posłuchaj, człowieku, ta sprawa ciebie nie dotyczy. Gdybyś skoczył dziś z tego mostu, świat by się nie zmienił. Teraz pomóż Fasoltowi odbić go albo wynoś się z mojego miasta, nieważne którego. Strażnicy wy-, wyprowadzają cię z wielkiej sali, nie stawiasz oporu. Super. Ekstra. A, fajnie nas Jorund przyjął. Rzeczywiście super cool. Ivar byłby lepszy na jego miejsce. Mm. I mamy teraz do wyboru albo zniszczyć, albo walczyć. Dobra, walczymy! Na wojennym froncie ustawił się szeregi warlów. Czekają na swoją kolej do walki z drążycielami na moście. Wszędzie widać martwe ciała i krew. Fasolt spogląda na ciebie w przerwie pomiędzy kolejnymi rozkazami. Zgubiłeś się, człowieku? Pyta? Zaproponuj pomoc. Dobrze, mówi Fasolt. Nie mam nic, nie mam nic przeciwko temu, byś do nas dołączył, dodaje, ale mamy tu wiele rannych. Przydasz się, jeśli y, umiesz zszywać rany. Będziemy walczyć na moście. Fasolt kiwa głową i ustawia cię w szeregu. Nie zgrywaj bohatera, mówi. Zabij kilku i wróć żywy. W oczekiwaniu na e, przystąpienie do walki towarzysz Stach w końcu stajesz twarzą w twarz z rzędami drążycieli. Dobra, czyli walka. Okej, taki team powinien wystarczyć. No to walka w takim razie. No, boję się tego. Za... <clears throat> Jestem ciekaw, jaka będzie liczba tych drążycieli. A, może jeśli bym to przegrał, to w takim razie dałoby się przekonać, żeby zniszczyć most, ale no nie będę specjalnie przegrywać. To nie miałoby sensu.
Mam dwóch warlów, jeden tank, drugi e, defense, e, dwóch łuczników, z czego jeden łucznik to też jest dobry w walce w zwarciu e, i jednego wojownika do walki w zwarciu. I no, jednego maga. O, super! Ale w nich pięknie trzepnę! Tak, to będzie coś pięknego. Jak ja w nich tutaj wszystkimi tym, tymi błyskawicami trzepnę. Mój Boże, to będzie piękne! Dobra, raczej powinienem to wygrać. E, tylko zamienię się miejscami o, w ten sposób. Tak, to będzie dobre ustawienie. Gotowość w takim razie. Dobra, rok do przodu. Aj, za sześć. Nie mogę za siedem, chłopie. Dobra, i tak dobrze poszło. O, i zaczynają strzelać. E, zdolności. E, dobrze. Na razie poproszę cię, żebyś wszystkim dał dodatkowe odnawianie. Alet tutaj. Nie, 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 bo pora, pora nie swojego. Za cztery. Trzeba grać tutaj defensywnie. Mm. Dobra, jeden zabity. Zostawcie mi go. Do przodu. O nie. Nienawidzę tego. Tutaj się przyda zaraz Alet, żeby stanęła. E, chociaż raczej nie, bo ściągnę tego. Za dwanaście? Dobra, nieważne.
Boże! Porąbało ci go? Nie wiem, dobra, obrona. Dwa, siedemnaście obrony. Nie wiem, czy Fasolf to przeżyje. Mam nadzieję, że to przeżyje. Sześć, sześć, sześć. E, tutaj cię proszę. Mhm. O mój Boże. Dobra, to było coś strasznego. No nie. Minen. Nienawidzę minen. Eee, atak. Za dwa. Cały czas obronę trzeba osłabiać. Mm, alet. A, mogłem, dobra, mogłem zostać, wtedy bym za nią obydwu. Mhm, swojemu odbierasz obronę, idioto. Nie wiem, czy wiesz. Dobra, pozbędę się tego. Żeby już nie przeszkadzał. Są jakieś posiłki? Nie, nie ma żadnych posiłków. No cholera, zostawcie mi go! Pozbędę się teraz tego. No i on mi wykończy raczej go. No, miałem rację. Dobra, czas bić już za konkretną liczbę punktów. Mm, przeszywający strzał. Za piątaka. Dobra, koniec. Dobra, wszyscy. No, czyli most, atak na most został odparty, bardzo dobrze. E, walka staje się coraz bardziej zacięta i niebezpieczna. Nie masz odwagi więcej ryzykować, więc wypuszczasz na most kolejny oddział warlów. Wróć jutro, jeśli chcesz dalej walczyć, mój Fastfold. Śpi, e, śpisz niespokojnie, nadal myślisz o propozycji Einwinda, by zniszczyć most? Dobrze. No, rzeczywiście. E, przydałoby się jednak to zniszczenie mostu. Eee, zastanawiając się bardziej, rzeczywiście to jest chyba jedyne mm, tak naprawdę dobre wyjście w tej sytuacji.
Bo ile można w końcu walczyć? Z drugiej strony też. Dobra, w takim razie cóż, drodzy widzowie, ja tutaj już, żeby dalej nie przedłużać, zakończę ten odcinek. Mam oczywiście nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to dajcie lajka, żeby więcej osób mogło dowiedzieć się o filmie. Naciśnijcie przycisk subscribe pod filmem, żeby być na bieżąco z materiałami oraz skomentujcie pozytywnie, bo pamiętajcie, że to zawsze większa motywacja do nagrywania. Do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!